Chaos po tym, jak zabiłem tą, tą sowę. Co będzie? Sowa mi pomaga. Światło i cień, co mam zrobić? Sowa mi pomaga. Strzeż się przewodnika, który ma cię zbawić. Dziś może ci pomóc, a jutro zostawi. Okej. Nowa droga. Poziom szesnasty. Wielki kajdan. Dawaj go na łeb. To jest jakaś ściana w ogóle. Dobra, pijemy ten eliksir i uciekamy w prawą stronę. Niesamowite. I teraz mnie jakieś gówno zabije. Minus czterdzieści obrażeń. Dobra, muszę uciec na bok. Trudno, no co? Ucieknę czy zginę? Sparowało, ale pięknie. pięć do ataku. Dawaj. Dawaj eliksir. Okej, muszę iść dalej. A, to się otwiera jakoś. Poczekaj, ty, okej. O cholera, to będę musiał przejść tutaj wszystkie. Ja tutaj minąłem już to jedno. Mm, ale schrzaniłem to. Otwieramy ten duży ten, skarbiec. Odporność na obrażenia przy dodatniej obronie. Zyskujesz punkt atak i tracisz punkt obrony równe otrzymanym obrażeniom. Plus osiem do rozpryskowych. Ej, to jest potężne. Czy dać to? Dam to, dobra, zobaczę. Zamrażasz wszystkie stwory. Ej, świetnie jest. Czekajcie, ty, to... Chyba jest, chyba jestem uratowany. Czekajcie. Wszystko zamrożone. Odpalmy tą kartę. Chyba jestem w domu. Pięknie. I jeszcze jedno. I pięknie.
Komu zaufasz? Jest sowa. Po tym wszystkim wciąż się boisz? Czemu zerwać chcesz nasz sojusz? Dziękuję, że wreszcie pokazujesz swoje prawdziwe oblicze. Teraz poznasz moje. Kurwa, to jest creepy. <laughs> What the fuck. Okej. Kolejna akcja zbliża się do ciebie. Zobaczcie na to. czterdzieści ataku plus dziesięć, dwadzieścia szybkości, dwanaście obrony. No ale ja nawet do niej nie dojdę. No gdzie? Jak ja mam tu po drodze tyle potworów, że dajcie spokój. Ten się dzieli po śmierci. Sklep. Zwojem wrogają zliczenie po użyciu, ale bardzo fajne. Twoje ataki leczą. trzy punkty zdrowia, jeżeli masz go mniej niż dwadzieścia pięć procent. To byłoby spoko w sumie. Ale pięćdziesiąt procent szans, że się użyje. Hmm. Dobra, dam bibelot wspomnień na razie póki co. No i co mam robić dalej? Ta sowa się coraz bardziej zbliża do mnie, więc... Chyba mnie po osiem bije. szesnaście ataku ma. Pałykamy. Tego zabijemy. Tego spróbujemy ominąć. Tego zabijemy. Za czterdzieści pięć. On po czternaście bije? Po czternaście bije. A, bo ja tracę defensa. Ja pierdzielę. Za każdy atak, który dostaję, ja tracę defensa. To nieźle. Dobra, dawaj, na tą sowę idziemy się lać. Boss. Hm. No to zginiemy od niej w takim razie. Trudno. Na śmierć. No, przyznam szczerze, no ładny wynik. Osiągnięta głębokość na maksa. Zebranych dusz pięćset siedemdziesiąt, zabite stwory osiemdziesiąt sześć, czterysta siedemnaście tur, trzydzieści trzy minuty. Otwieramy.
Odblokowaliśmy zamianę, odblokowaliśmy obżarstwo i to wszystko. Dobra, kochani, dwadzieścia po północy, kończymy na dzisiaj. Wracamy do menu. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się. No i cześć.